Szczęść Boże, witam Was z Maryją w sercu. Z radością i pokorą stajemy dziś przed Bożym Dzieciątkiem. Czcimy Jego obecność w naszym życiu i otwieramy serca na łaskę objawienia Pańskiego. Zjednoczmy się w modlitwie, by uwielbić Jezusa, Króla Królów, który objawia się wszystkim ludziom. Jezus Chrystus objawia się światu, to znaczy, że przyszedł na ziemię nie tylko dla wybranego przez Boga narodu, ale dla wszystkich ludzi, którzy kiedykolwiek żyli i będą żyć. Moi drodzy, tak jak mędrcy ze wschodu i wy możecie złożyć dary Jezusowi, złoto waszego życia, kadzidło waszych modlitw i mirrę waszego cierpienia. A teraz uczyńmy znak krzyża i módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże, nasz Odkupicielu, przychodzimy z pokorą, by wielbić Twoje święte imię. Tak jak trzej królowie, którzy przywieźli dary z serca pełnego miłości, tak i my, pragnieniem serca ofiarujemy Ci wszystko, co mamy. Daj nam, Panie, zdolność dostrzegać Twoją obecność w każdej chwili życia, abyśmy prowadzeni przez Twoje światło nieustannie dążyli do Ciebie, naszego Króla i Zbawiciela. Panie Jezu, Królu niebios i ziemi, dziękujemy Ci za Twoje objawienie, które przychodzi do każdego człowieka. Jak trzej królowie, którzy z radością oddali Ci hołd i ofiarowali dary, tak i my pragniemy oddać Ci nasze serca i nasze życie. Prosimy Cię, Panie, abyś zawsze prowadził nas do siebie, dając nam światło swojej miłości i łaski. Pomóż nam, jak mędrcy, dostrzegać Twoje ślady w codzienności, abyśmy żyli w pełni Twojej obecności. Niech Twoje objawienie napełni nasze serca pokojem, a Twoje światło rozświetla drogę, którą podążamy. Amen. Dziękuję serdecznie za dzisiejszą wspólną modlitwę. Niech Bóg błogosławi Was i prowadzi poprzez swoje światło, które świeci w Waszych sercach. Niech łaska objawienia Pańskiego napełni Was pokojem i radością, a miłość Boża niech wypełnia każdy dzień Waszego życia.
Życzę Wam radości w sercach i obecności Jezusa Zbawiciela. I żegnam się z Wami z Maryją w sercu.